Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WWE 2K22 Universe Mode. I dzisiaj zaczynamy oczywiście ostatnie już Raw przed Money in the Bank.
The following contest is scheduled for one fall, making her way to the ring from Elmwood Park, New Jersey, Liv Morgan.
Ostatnie Raw zaczynamy od walki o oczywiście wejście do walki Money in the Bank kobiet, bo Raw jak na razie ani jednej zawodniczki nie ma, więc dzisiaj dwie zawodniczki wyłonimy, a dwie po prostu będą dodane tak naprawdę na gali, oczywiście wtedy dopiero się dowiecie. No i pierwszą zawodniczką, która wchodzi, jest Liv Morgan. No i teraz jej rywalka w tej walce. Jej rywalką jest Raquel Gonzalez.
And from Rio Grande Valley, Texas, Raquel Gonzalez.
Raquel to oczywiście zawodniczka, która w NXT jest w prawdziwym życiu. I właśnie dostała tutaj od razu szansę, tak samo jak w sumie na SmackDown też tak chyba było, jeśli nie mylę się, Dakota Kai chyba też dostała właśnie w debiucie szansę, więc te zawodniczki z NXT właśnie dostały swoje szanse. No i Raquel to dostała też szansę o to, żeby wejść do tej walki o walizkę Money in the Bank. I możemy zacząć pierwszą walkę. Ja tutaj wybrałem Liv Morgan i zaczynamy tę walkę. Jeszcze to naprawdę zostało do wyłonienia na Raw właśnie tylko te już walki o walizkę, bo dwie zawodniczki, które będą walczyć o pas kobiet, są znane już w tym Fatal 4-Way na Money in the Bank. Kto będzie walczył o pas Tag Team z Raw, też jest już oczywiście znane. Walka o pas mistrzowski WWE Championship, no to będzie oczywiście dopiero już, dowiecie się dopiero na Money in the Bank, bo dwóch zawodników już mam wybranych, ale oczywiście to będzie mała niespodzianka taka, kto tam będzie walczył. Pas United States też ci uczestnicy Fatal 4-Way też już są znani, więc w sumie właśnie tylko uczestnicy, znaczy walki o Money in the Bank, o walizkę Money in the Bank po stronie właśnie Raw od mężczyzn też są znani, więc tylko właśnie to zostało, żeby wybrać. No dzisiaj właśnie tylko te dwie zawodniczki poznamy, a reszta oczywiście właśnie będzie dodana. I zobaczymy, jak będzie wyglądała, kto właśnie w ogóle będzie z tych dwóch zawodniczek walczył, jakie zawodniczki właśnie tam zobaczymy jeszcze.
W miarę tutaj Raquel Gonzalez przez większość część walki dominowała, więc teraz Liv Morgan chyba Bulldog, tak, odbicie. To jest podobne do w sumie, jeśli nie mylę, Stratusfaction, chyba tak się nazywał, to był finisher Trish Stratus. Dość podobnie to wygląda. No i teraz Liv z ofensywą w końcu. Kolejny raz najpierw za tył głowy, teraz za przód praktycznie tak właśnie rzuca o matę, teraz Hurricane Rana i jest blisko już sygnatury. I teraz jest sygnatura, tylko teraz jak z większością zawodniczek czy zawodników trzeba się domyślić, ale właśnie często mają normalnie stojące, a nie udało się sygnatura tutaj. Za to Raquel Gonzalez, to jest snapmare suplex. Próba nie była to jakaś jej sygnatura. Duży German suplex, bo widać jednak, że no Raquel Gonzalez jest większa i pewnie cięższa od Liv Morgan. Shoulder block teraz. Do narożnika możemy rzucić. Przedtem próbowałem właśnie to zrobić, to dalej się nie uda tymi kolanami. Raquel Gonzalez i teraz running Hurricanrana. Raquel Gonzalez jeszcze dalej ma tą sygnaturę, nie próbowała nawet jej użyć. Do trzech razy sztuka może. Tak, teraz się to w końcu udało. Monkey Flip się udał. Teraz próbujemy ją podnieść, ale ona skontrowała. I ona łapie teraz Liv, wyrzuca ją za ring. Myślałem, że to po prostu będzie Irish Whip, ale to po prostu wyrzucenie za ring. I to się spotykają poza ringiem. Wrzucimy ją tutaj w barykadę i możemy teraz jeszcze coś zrobić. I teraz jeszcze clothesline. I teraz z powrotem wracamy do ringu. I możemy właśnie teraz coś z górnej liny zrobić. I to będzie elbow drop. I mamy finisher, co ciekawe. I też za niedługo będzie signatura Running Hurricanrana. I mamy tak, sygnaturę najpierw, jeśli by się dało użyć. Tak. Co tu będzie? Scissors kick? To nie, będzie. No, kurde, nie wiem w sumie, jak to nawet nazwać. To tak jakby właśnie, tak jakby Codebreaker, tylko jednym kolanem. Dość ciekawe. No i mamy dwa finishery. Nie znam szczerze zbytnio właśnie, jak wyglądają te finishery. Pewnie jak zobaczę, to przypomnę sobie.
No właśnie, <laughs> słabo sobie przypomniałem. Czy to jest Pay Dirt, czy coś takiego? Play of the Day właśnie, ale coś chyba Pay Dirt, czy coś takiego. To jest podobne jak właśnie, to chyba właśnie Pay Dirt, Little Jimmy, czyli oczywiście finisher R-Trutha. Dwa finishery, dwa razy Play of the Day, to musi być koniec. I tak właśnie jest. Liv Morgan wygrywa pierwszą walkę i jest pierwszą zawodniczką od strony oczywiście Raw, która będzie walczyć o...
Here is your winner, Liv Morgan.
Która oczywiście powalczy o walizkę Money in the Bank. No a drugą zawodniczkę będziemy już mogli teraz poznać, bo teraz przed nami druga walka na Monday Night Raw. I druga walka już przed nami, to jest oczywiście kolejna walka o wejście do walki o walizkę Money in the Bank. I pierwszą zawodniczką, która wchodzi, jest Bianca Belair.
The following contest is scheduled for one fall, making her way to the ring from Knoxville, Tennessee, Bianca Belair.
Bianca Belair to też mogła być naprawdę zawodniczka, która mogłaby nawet walczyć o pas, ale tym razem to jednak nie ona będzie walczyć o pas, ale dostaje szansę o to, żeby zawalczyć o walizkę Money in the Bank. No a wiadomo, że najpierw musi pokonać swoją rywalkę w tej walce. No a jednak rywalka Bianki, no łatwa na pewno nie będzie do pokonania, to na pewno. No ale to jest właśnie rywalka Bianki Belair, Shayna Baszler.
And from Sioux Falls, South Dakota, Shayna Baszler.
Zdecydowanie będzie trudna pokonania. Shayna Baszler swego czasu, jak była na NXT, to była naprawdę zawodniczką, która wydawało się, że nikt nie może ją pokonać. Każdy się chyba spodziewał, że jak będzie w końcu w main rosterze, czy to Raw, czy SmackDown, to prędzej czy później zdobędzie ten pas mistrzowski. No a jeśli się nie mylę, no to czy pas Raw Women's Championship, czy pas SmackDown Women's Championship nigdy nie posiadała. Więc to też taki kolejna zawodniczka, która tak naprawdę przyszła właśnie do main rosteru z NXT. No a jednak pasu dalej nie zdobyła.
Zaczynamy, ja tutaj jako Bianca Belair. Tak mi się wydaje, że na NXT no Bianca Belair nie była aż, no na pewno nie była aż tak postrzegana jako tak, no na pewno dominująca zawodniczka. Może jako technicznie utalentowana, chociaż Shayna Baszler też z tym ma to zaplecze MMA właśnie, no co na przykład teraz takimi akcjami prezentuje. No więc naprawdę myślę, że ja myślałem przynajmniej, bo właśnie tak mówiłem nieraz, NXT zbytnio nie oglądałem, ale w miarę orientowałem się, kto tam jest i właśnie pay-per-view zwykle oglądałem właśnie tylko te nie takie, te tygodniówki nie oglądałem, tylko pay-per-view i to nie też właśnie zawsze, no ale z tego, co właśnie widziałem, to wydawało mi się, że właśnie patrząc na te obydwie zawodniczki, to że Shayna Baszler osiągnie, można tak powiedzieć, większy sukces. No a jednak jest zdecydowanie odwrotnie. Bianca Belair już oczywiście mistrzynią była raz i tylko raz chyba jak na razie. Drugą okazję miała mieć na WrestleMania, ale okazało się po ataku ostatnio na Raw Becky Lynch, że nie zobaczymy Bianca Belair, to już podobno Raw oficjalnie podało. No jestem ciekawy, to jest na pewno, mi się wydaje, że to może być powrót, wątpię szczerze, jakiejś legendy, znaczy legendy w sumie powrót. Jak już, no to nie wiem, Trish Stratus chyba jedynie miałaby sens, bo Lita już była, ale i tak, no wątpię, że Trish Stratus <laughs> wróciła. Jedyne, co mi się wydaje, no to, że będzie walczyła z Asuką, ale no też pewny być nie mogę, albo Bayley, no to jest, jeśli to byłaby Bayley, to byłoby to niesamowite, ale no nie wiem właśnie, no Bayley gdzieś za niedługo powinien być ten termin, gdzie powinna wracać, no ale właśnie nie wiem, Asuka też jest opcja zdecydowanie, bo ona tak naprawdę nie ma czegoś takiego, kiedy ona wróci, bo ona po prostu jakby jakąś miała, można tak powiedzieć, przerwę, więc to nie tak, że ona ma jakąś kontuzję i tam w danym momencie ma około wrócić. Ona nie wiadomo, kiedy wróci, więc naprawdę to może być różnie. Może być właśnie Asuka. Ja bym właśnie stał Asuka albo Bayley. No ale właśnie, no nie wiem, różnie może być. Sygnatura chyba jest, czy nie? Comeback move chyba było. Właśnie coś mi się pokazywało, ale dobrze nie widziałem. Comeback move jest. Kółko, udało się. Kwadrat, dobrze. I teraz spear w narożniku. Kopnięcie teraz. I będzie sygnatura teraz. Standing Shooting Star Press. I KOD. Jest szansa na KOD i możliwy koniec tej walki, choć no właśnie, nie będzie KOD, bo jest kontra Shayna Baszler.
Shayna Baszler teraz na górną linę. Będzie elbow drop najprawdopodobniej, ale nieudany elbow drop. Teraz Spinebuster mocny. Shayna Baszler z finisherem. Dropkick teraz. No ona ten finisher to jest, zakładam, ten submission jej. Pump hand, nie pump handle, tylko Tilt-A-Whirl Slam chyba. Spear kolejny. I teraz suplex i mamy finisher. Standing moonsault nie udało się. Shayna Baszler chciała chyba finisher, ale nie tym razem. Soleil kick, ale ma sygnaturę, więc dalej może być niebezpiecznie. Chciałem zrobić speara, tym razem już się nie udało, DDT. I Shayna Baszler, czy to jest jakiś, to jest submission swego rodzaju, czy to jest, tak, to jest sygnatura, trzeba uważać, bo ona mogłaby poddać, ale chyba za wcześnie. Jeszcze to chyba nie powinno nic tutaj za dużo zrobić. Spear udało się, nie wiedziałem właśnie, tutaj widziałem finisher, chciałem jeszcze, nie udało się teraz z sygnaturą niestety. Shayna Baszler z kontrą. I teraz to ramię pracuje nad tym, no właśnie nad tą dumą. Nieraz tak robiła, że właśnie kontuzjowała niektóre zawodniczki tym kopnięciem takim, co wyglądało naprawdę, by mogło złamać rękę. Shayna Baszler i Ronda no to są koleżanki, ale według mnie to na pewno fajnie byłoby zobaczyć taką walkę. Tylko właśnie, no nie wiem, nie wydaje mi się, że zobaczymy tą walkę właśnie. No tam naprawdę może się niektórym wydawać, że no właśnie jest młodsza, no a Shayna Baszler, jeśli się, z tego co pamiętam, ma chyba 40 lat, więc to też nie można zakładać, że będzie bardzo długo jeszcze walczyć. Teraz 450. 450 jest. I mam oczywiście jeden finisher. Jeszcze jest szansa na KOD, żeby skończyć tą walkę. Czy zobaczymy KOD? Zobaczymy KOD. Jest KOD, to powinien być koniec tej walki. I Bianca Belair powinna dołączyć do Liv Morgan w walce o walizkę Money in the Bank.
I nie jest tak, bo Shayna Baszler kontruje. Kolejny raz Bianca ma ciężki wyzwanie w GM mode, My GM, no to tam właśnie najprawdopodobniej Bianca była uczestniczką najlepszej obecnie walki w właśnie w tej serii, a tutaj też kolejny raz, pomimo że praktycznie zrobiła no wszystko, co mogła, to Shayna Baszler dalej walczy, dalej jest w tej walce. Kontra ta Shayna Baszler, będzie pewnie German Suplex, tak, German Suplex. Jest, ma finisher, ale nie tak prędko. Może teraz KOD i koniec. KOD będzie. Tylko teraz, czy to będzie koniec? No mam nadzieję, wątpię, że Shayna Baszler da radę z tego jeszcze wyjść jakoś. No i to już jest koniec, no. I tak Shayna Baszler się bardzo dobrze zaprezentowała w tej walce. Bo właśnie odkopać po 450 i KOD. I właśnie chyba no dziwne, bo to najprawdopodobniej będzie właśnie podanie ręki bez żadnej walki, czy nie? Będzie właśnie, no trochę dziwne, bo Shayna Baszler wydaje mi się, że coś takiego by obecnie nie zrobiła, ale też dobrze to naprawdę widzieć. No i zostało nam tylko w sumie już main event Monday Night Raw. I przed nami już main event Monday Night Raw, ostatniego Monday Night Raw przed oczywiście Money in the Bank. I pierwszy do ringu wchodzi Seth Rollins, czyli jeden z oczywiście uczestników walki Money in the Bank walizkę.
The following contest is a fatal four-way match, making his way to the ring from Davenport, Iowa, weighing in at 217 pounds, Seth Rollins!
I tak właśnie dobrze słyszeliście, jest to Fatal 4-Way. Pierwszy oczywiście już do ringu będzie wchodził Seth Rollins. I pierwszym jego rywalem jest Randy Orton.
And his opponents, first, representing RK Bro from St. Louis, Missouri, weighing in at 250 pounds, the Viper, Randy Orton!
Można chyba się w miarę domyślić, co to będzie za walka. W sumie właśnie jak już Randy jest i jest Seth, pora na trzeciego zawodnika. No i trzecim oczywiście zawodnikiem jest AJ Styles.
And from Gainesville, Georgia, weighing in at 218 pounds, the phenomenal AJ Styles.
I jeszcze został nam ostatni zawodnik właśnie tego Fatal 4 Wayu. No i wiadomo chyba, kto to może być. Jest to oczywiście Kevin Owens, czyli czwarty uczestnik walki o Money in the Bank od strony Monday Night Raw oczywiście.
And from Marieville, Quebec, Canada, weighing in at 266 pounds, Kevin Owens.
Jako taką małą rozgrzewkę przed właśnie walką Money in the Bank czterech uczestników od strony Raw zawalczy Fatal 4-Way, tych właśnie czterech zawodników. Nie będzie to Fatal 4-Way ladder match, ale będzie to i tak Fatal 4-Way, więc po prostu tutaj wystarczy przypiąć i zaczynamy tą walkę. Ja wziąłem AJ Stylesa. No jak już właśnie tutaj jest Fatal 4-Way na przykład, tam chyba nie wiem, czy Triple Threat też. Kamera już jest troszkę inna tej walki. My tutaj oczywiście walczymy z Sethem, a Randy walczy z Owensem. Neckbreaker teraz. Brainbuster chyba teraz się szykuje, tak, Brainbuster. I na koniec, czyżby, nie, to jest Neckbreaker, ale cały czas ta głowa, cały czas właśnie praktycznie wszystkie te ruchy są na głowę. I Seth w końcu z kontrą. Pierwsza możliwa ofensywa w jego wykonaniu. Irish Whip i czyżby chciał, nie, nie, nie dołączy przynajmniej, może chciał, ale nie dołączy. Kolejna kontra. Nie wiem, czemu nie chciał pójść na, bo chciałem pójść na górne liny, a nie udało się. Teraz backbreaker. I Irish Whip. I możemy zaatakować tutaj Frog Splashem.
Kevin Owens, zaatakowaliśmy go tutaj, ale nie udało się. Zmienimy sobie właśnie teraz rywala. Teraz to powalczymy z Owensem. I DDT do Owensa. I teraz jeszcze Randy Orton. Widziałem, że właśnie się tutaj walczyć, ale kontra Randy'ego i DDT. I teraz wyrzucam nas tutaj naprzód troszkę. Dwóch zawodników w sumie chce z nami teraz walczyć. Jest tu dość spore zamieszanie. Owens i Owens neckbreakerem. Kontra. Kolejny neckbreaker, nie tym razem. I za to będzie sygnatura i możemy zrobić Calf Crushera poza ringiem. Mało skuteczne to oczywiście, ale i tak warto to zrobić. I teraz Owens nas podnosi, wrzuca teraz w te schody metalowe. I nie, została nas teraz, wraca do ringu. To jest oczywiście Fatal 4-Way, więc możemy wziąć jakąś broń. Możemy wziąć właśnie krzesło, steel chair. Ale właśnie nie zdążyliśmy nawet tutaj. Teraz szybkie combo od Stylesa. Mamy jeden finisher już, moglibyśmy spróbować. Teraz Randy wraca i z powrotem idzie po Setha. Owens, Irish Whip do narożnika. Kontra. I teraz nie będzie Styles Clasha. Próbowałem zrobić Styles Clasha, ale się nie udało. Owens teraz backbreaker i idzie na górne liny, ale stamtąd nie doskoczy tutaj na pewno. No nie wiem naprawdę, jak on myślał, że to zrobi, ale próbował zrobić Swanton Bomba. I teraz może Body Splash się nie udał. I Codebreaker od Owensa. Teraz tutaj na nodze się skupia Stylesa. Randy widzę, że też ma finisher i sygnaturę nawet. Owens próbował finisher zrobić, ale nie udało się. Ale za to się uda Styles Clash. Liny nie wiem, czy tu są tak jakby, można tak powiedzieć, używane.
I nie jest koniec. Owens jednak dał radę odkopać. Myślałem, dobra to była też okazja, bo Rollins był tam zajęty z Owensem, znaczy z Randy i nie widzieli dokładnie, co tu się dzieje, ale jednak to nie jest niestety koniec. Clothesline. Rzucamy go teraz tutaj. On tam niestety też nie dolecimy, więc trzeba zmienić plan. Czy dolecimy tam? No też nie wiem, ale w sumie i tak nie możemy. Czy tutaj... Nie wiem, mi się wydawało, że dobra, klikałem przyciski, a nie wiem, czemu nie chciał nic zrobić Styles. Forearm. Możemy teraz tutaj spróbować Calf Crushera, który no właśnie nie ma tutaj, nie powinno być rope breaka w Fatal 4-Way, <laughs> pomimo że tutaj, a jest jednak rope break, myślałem, że nie ma, no dobra. No to dobra, możemy spróbować Phenomenal Forearm. Jeśli Styles Clash nie dał rady, to Phenomenal Forearm. I przypięcie. I to dalej nie jest koniec. Owens z drugim kick-outem niestety. Randy tylko tak <laughs> czasami właśnie spojrzy, aby, można tak powiedzieć, zobaczyć, co się dzieje. I teraz prosto w rękę w sumie najbardziej. I teraz prosto w brzuch Owensa. Dużo tych uderzeń. Teraz w końcu chyba kontra, clothesline. Myślałem, że może combo zaczyna. I teraz wypadamy z ringu. Musimy tutaj chwilkę poczekać, aż oczywiście Styles będzie mógł z powrotem wrócić do walki. German Suplex Owensa. I teraz będzie dobrze rope break. Rope break najprawdopodobniej uratował to, że to nie jest koniec walki, ale mamy drugi raz RKO, ale <laughs> kolejny raz rope break w sumie. Możemy tutaj spróbować. A nie udało się i tak. Chciałem tutaj poczekać na Randy'ego, ale taktyka się nie udała. Orton. Neckbreaker. Chyba to był neckbreaker. I teraz Randy z powrotem widzę, że wraca do Owensa. My teraz możemy to zaatakować oczywiście Rollinsa. Spróbujemy zrobić Styles Clash. Udamy, że nie widzimy Owensa i Randy'ego i spróbujemy przypiąć. Ale rope break jest kolejny raz. Ten rope break według mnie nie jest potrzebny w takiej walce i nie powinien być włączony. A dobra, kolejny Frog Splash.
Widzę, że tam chyba Orton Stamp. Nie, tak mi się wydawało przez chwilę, że tak to wyglądało. Kolejne combo od Stylesa. Avalanche RKO. Ale my teraz spróbujemy być cwani i wykorzystamy to Avalanche RKO. No teraz Styles właśnie się popisał tym, że no w sumie można tak powiedzieć głową, pomyślał naprawdę.
Here is your winner, the phenomenal AJ Styles.
Owens dostał Styles Clasha, Phenomenal Forearm, odkopał sobie dwóch, potem dostał dwa razy RKO, dwa razy był Rope Break, no i na koniec jeszcze Avalanche RKO, więc wiedziałem po prostu, że wystarczy wyrzucić Randy'ego z tej walki, no i Owens będzie zdecydowanie łatwo do przypięcia i udał się ten nasz plan. I AJ Styles wygrywa ostatnią walkę na Monday Night Raw, oczywiście przed Money in the Bank. No i kończymy. Dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!